Atak zimy wszystkim dał się mocno we znaki. Od niedzieli z białym puchem oraz lodem na ulicach i chodnikach walczą pracownicy Rejonowego Przedsiębiorstwa Zieleni i Usług Komunalnych. Akcja czynna prowadzona jest w zasadzie bez przerwy.
Od niedzieli, od popołudnia, od godzin wieczornych, non-stop, nieprzerwanie na kieleckich ulicach pracują dwadzieścia cztery pługopiaskarki i one przede wszystkim usuwają zalegający śnieg z jezdni.
Sytuacja w poniedziałkowy poranek i wczesne popołudnie była bardzo trudna. Nałożyło się na to kilka czynników. Padający bez przerwy śnieg, spory mróz, a przede wszystkim porywisty wiatr powodujący zawieje śnieżne.
Wiatr tak naprawdę jest naszym największym wrogiem, ponieważ śnieg jest suchy i po spługowaniu go z jezdni od razu nawiewa na, na jezdnię.
Wszystkie wspomniane czynniki sprawiają, że doprowadzenie jezdni do odpowiedniego stanu zajmuje więcej czasu niż zazwyczaj. Przy takich warunkach atmosferycznych, z jakimi mieliśmy do czynienia rano, do pozbycia się śniegu z jezdni potrzeba nawet kilkunastu przejazdów po każdym z pasów danej ulicy.
Ustanie opadów to jest kwestia dwóch, trzech godzin, aby sytuacja była w pełni opanowana na ulicach podstawowego układu komunikacyjnego, czyli to te około dwieście czterdzieści, dwieście czterdzieści ulic. Natomiast nieco więcej czasu służby będą potrzebowały na to, aby uporać się z sytuacją na drogach lokalnych i osiedlowych.
Stan kieleckich ulic jest na bieżąco monitorowany w Miejskim Zarządzie Dróg. Dyżurny przyjmuje tam również sygnały od mieszkańców. Należy jednak mieć na uwadze fakt, że pługopiaskarki w pierwszej kolejności kierowane są na główne arterie.
Pamiętajmy o tym, że kieleckie ulice mają trzy kategorie odśnieżania i w zasadzie sprzęt cały czas pracuje na drogach pierwszej i drugiej kategorii. To jest około dwieście czterdzieści ulic, ponieważ te warunki atmosferyczne no, przez cały dzień się po prostu nie poprawiają.
Od rana pracownicy zieleni prowadzą również akcję odśnieżania chodników, placów i przystanków autobusowych. Do tych zadań skierowano siedemdziesiąt pięć osób.
Pamiętać należy o tym, że nasi pracownicy zaczynają wykonywać swoje obowiązki od centrum i promieniście rozchodzą się w dalsze rejony miasta.
Trudna sytuacja na drogach utrudnia również kursowanie autobusów komunikacji zbiorowej. Część z nich notuje nawet kilkudziesięciominutowe opóźnienia. Aktualną sytuację można sprawdzić na stronie internetowej Zarządu Transportu Miejskiego.